Pokój Twój jest we mnie, siostro, pokój Twój jest we mnie, bracie. Witam wszystkich, namaste. Krótki temat, dosyć ciekawy temat, ale zanim przejdę do tego tematu, najpierw słowa wdzięczności za Wasze wsparcie, za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje, za, no, za to, że jesteście, <clears throat> że to, co publikuję, Wam się podoba. Mimo że mój kanał jest kanałem czysto edukacyjnym, czysto informacyjnym, to są tylko ciekawostki, przemyślenia, moje przemyślenia i nie tylko, bo te przemyślenia są też oparte na materiałach różnych e, wspaniałych istot, które e, w jakiś sposób się do tego przyczyniły, e, że mogę dzielić się z wami tym materiałem e, i, e, i tak dalej. Nie są to porady prawne, nie są to porady, nie są to żadne instrukcje, nie są to żadne poradniki. Po prostu ciekawostki, które uważam ja osobiście, że są tak ciekawe i tak interesujące, że warto się nad nimi pochylić i się tym podzielić. No ale wracając do tematu, który chciałbym dzisiaj poruszyć, a w zasadzie odczytać i skomentować, to jest instrukcja pewnej kobiety, która urodziła się w tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym roku w Szczecinie. Była Niemką z pochodzenia. Później została poprzez mariaż, ślub carycą Rosji o imieniu Katarzyna. Co ona takiego sobie wymyśliła, pisząc pewne słowa do niemieckiego namiestnika o nazwisku Niumikin na temat narodu którego respekt, moc, wiara, niezłomność. I tym narodem jest naród, który w dzisiejszych czasach nazywa się Polakami. Co ona takiego powiedziała na temat właśnie Polaków, żeby ten naród pokonać? Napisała w słowa, słowa takie do Niumikina, które brzmią następująco. Trzeba rozłożyć ten naród od wewnątrz, zabić jego moralność. Jeśli nie da się uczynić zeń trupa, należy przynajmniej sprawić, żeby był jak chory, ropiejący i gnijący w łożu. Trzeba mu wszczepić zarazę, wywołać dziedziczny trąd, wieczną anarchię i niezgodę. Trzeba nauczyć brata do noszenia na brata, a syna skakania do gardła ojcu. Trzeba ich skłócić tak, <clears throat> aby się podzielili i szarpali, zawsze gdzieś szukając arbitra. Trzeba ogłupić i zdeprawować, zniszczyć ducha, doprowadzić do tego, by przestali wierzyć w cokolwiek, oprócz mamony i pajdy chleba. Dokładnie tak wygląda dzisiejsza, dzisiejsze, inaczej, dokładnie tak wyglądają dzisiejsze działania przedstawicieli zarządców, którzy kierują e, firmą Republic Poland Off, zarejestrowaną w Stanach Zjednoczonych w Edgarze pod numerem pięć zero siedemdziesiąt dziewięć trzysta dwanaście na giełdzie papierów wartościowych. Przyglądając się temu zarządowi i jego, i jego poczynaniom, widzimy dokładnie, że ta instrukcja dokładnie jest wypełniana. Dokładnie. Toczka w toczkę. Ale odczytam dalej. Będą oni walczyć długo, ale przyjdzie czas, gdy sami sprzedadzą swój kraj. Sprzedadzą go jako, jak najgorszą dziwkę. My rozpoczniemy ten proces korupcją milczących psów, którzy będą nimi rządzić. Bogactwem i głodem, które biednych podjudzą przeciwko możnym. Tych drugich zaś napełnią takim strachem i podłością, że uczynią wszystko dla zachowania swego bogactwa.
Zepsujemy ich kultem prywaty, złodziejstwa, rozpusty, wszelaką demoralizacją i wiodącym ku niej alkoholom. Jeden z najbardziej rozpitych narodów na świecie jest naród zwany polski. Zauważcie, że alkohol jest dostępny wszędzie, w każdej postaci i ilu ludzi, ilu ludzi upija się przynajmniej na weekend. Alkohol <clears throat> jest to najsilniejszy narkotyk, twardy narkotyk zawierający wiele składników chemicznych. Mówię o tym alkoholu kupnym, który jest oferowany przez wszelkiego typu sieci sklepów. <clears throat> Jest to narkotyk. Jest to bardzo silny narkotyk, który powinien być zabroniony. Już jeden kieliszek takiego alkoholu niszczy totalnie nasze struktury, zwłaszcza struktury w mózgu, odpowiedzialne za myślenie, samokontrolę i tak dalej, i tak dalej. No ale przejdźmy dalej. Stworzymy tam nową oligarchię, która będzie okradać własny naród nie tylko z godności i siły, lecz po prostu ze, ze wszystkiego, głosząc przy tym, że wszystko, co czyni, czyni dla, do, dla dobra ojczyzny i obywateli. Czy rozumiecie to, co przed chwilą odczytałem? Odczytam jeszcze raz. Stworzymy tam nową oligarchię, która będzie okradać własny naród nie tylko z godności i siły, lecz po prostu ze wszystkiego, głosząc przy tym, że wszystko, co czyni, czyni dla dobra ojczyzny i obywateli. Czy nie jest to wam znane? Z tych wspaniałych haseł zarządców firmy Polin, Poland Republic of, którzy czynią wszystko dokładnie tak, jak w tych zdaniu jest powiedziane. Dokładnie tak to wygląda. Odczytam jeszcze raz, żeby to było zrozumiałe. Stworzymy tam nową oligarchię, która będzie okradać własny naród nie tylko z godności i siły, lecz po prostu ze wszystkiego, głosząc przy tym, że wszystko, co czyni, czyni dla dobra ojczyzny i obywateli.
Cytuję dalej. Niższe szczeble tych krwiopijców będą uzależnione od wyższych w nierozerwalnej strukturze formalnej i nieformalnej piramidy. Trzeba będzie starać się, by w piramidę wpasowany był każdy zdolny i inteligentny człowiek, by ze- <clears throat> zechciwiał w niej i spodlał niedopasowanych szaleńców, nieuleczalnych fanatyków, nałogowych wierzycieli, wichrzycieli i każdą inną wartościową jednostkę wyeliminujemy operacyjnie. Czy zrozumieliście, co przeczytałem? Niedopasowanych szaleńców, nieuleczalnych fanatyków, nałogowych wichrzycieli i każdą inną wartościową jednostkę wyeliminujemy operacyjnie. Mowa jest o tych, którzy nie zgadzają się na działania tychże oligarchii, tych oligarchów i tych niższego szczebla dupolizów, zwanych funkcjonariuszami publicznymi, którzy dla <clears throat> kilku papierów dłużnych są w stanie wbić wam nóż w plecy. Tak wygląda rzeczywistość. I kolejne słowa Katarzyny brzmią następująco. Polska zniknie w samych Polakach. I wtedy właśnie, gdy będzie wydawało się im, że mają wolność. Czy ty rozumiecie te słowa? Polska zniknie w samych Polakach. Wtedy właśnie, gdy będzie wydawało się im, że mają wolność. Ta instrukcja Katarzyny jest dokładnie, dokładnie realizowana po, dzisiejszy, po dzień dzisiejszy. Jest to wieloletnia praca nad naszym narodem, aby właśnie Polska zniknęła w samych Polakach, w ich sercach, żeby pluli na nią.
Moi kochani, zastanówcie się nad tymi słowami, bo właśnie wtedy, gdy większości będzie wydawało się, że są wolni, właśnie wtedy zniknie Polska i polskość w samych Polakach, w samych Polakach, w ich sercach. Wiele lat minęło od tych słów, jak widzicie, a wygląda na to, że ten scenariusz realizuje się dokładnie, kropka w kropkę, litera w literę, słowo w słowo. Jednoczmy się, moi mili, moi kochani, jednoczmy się. Nie chodzi tutaj o, o to, żeby wychodzić na ulicę, w żadnym wypadku. Ale wykazujmy nieposłuszeństwo. Nieposłuszeństwo. Nagram następny materiał, który nagram, będzie nosił nazwę Gra w nazwy. Będzie zatytułowany Gra w nazwy. Na podstawie wspaniałej książki, którą niedawno znalazłem dzięki wspaniałym ludziom, wspaniałym istotom, które zechciały tą książkę przetłumaczyć na język polski i udostępnić. Nagram być może nie jeden, ale dwa albo trzy nawet odcinki na temat właśnie gry w nazwy, na podstawie właśnie tej książki. Gdyż uważam, że każdy, każdy powinien znać, dlaczego dzieje się tak, a nie inaczej. Na dzisiaj byłoby to wszystko do waszych przemyśleń. Jak jeszcze raz powtarzam, są to tylko ciekawostki. To są ciekawostki ogólnie dostępne, które wam przekazuję. Moje przemyślenia, tylko i wyłącznie moje. I myślę, że warto się zagłębić w temat bardziej. Myślę, że należy się zagłębić te, w temat bardziej, yy, głębiej, żeby ten temat ogarnąć, sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. Wszystko jest dostępne w sieci. Kto szuka, ten znajdzie. Jeżeli chodzi o mnie, miłego dnia życzę dzisiaj wszystkim. Pokój Twój jest we mnie, siostro. Pokój Twój jest we mnie, bracie. Do następnego razu.
Nadchodzi już inny świat.